Witajcie, jestem Poprawny Polak, a to jest trzecia część mojej krótkiej serii poradniki dla bardziej zaawansowanych. Tą przeznaczymy na budowę bajeranckich drewnianych domów i różne takie gadżety, które naprawdę do niczego się nie przydają poza ozdobą. Zapraszam do oglądania. No i jak widzicie, tutaj wyrównałem bardzo dużą połać ziemi. Tutaj zazwyczaj było morze. Tam, gdzie widzicie ten mały piach, to była część tej wysepki, która nam się dalej ciągnie. No i teraz jedną rzecz wam chciałem pokazać przed przejściem do meritum tego odcinka. Ten odcinek nagrywam już oczywiście w tym świecie, w którym nagrywałem wszystkie poprzednie, tylko do pułapek TNT postanowiłem znaleźć sobie bardziej ustronne miejsce w innej rzeczywistości. A więc tak, chciałem wam pokazać trzy gatunki drzew. Pierwszy z nich, to co widzicie tutaj, to jest Redwood Tree i to najprawdopodobniej można by przetłumaczyć na jakąś sekwoję. Szczerze mówiąc nie wiem, natomiast posiada ono najciemniejsze drewno i występuje ono tylko w strefach klimatycznych śnieżnych. Gdzie widzicie dużo śniegu, to rośnie zawsze na śniegu, przy lodzie gdzieś. Dalej, tam widzicie zwykłe drzewa, natomiast to białe to jest drzewo brzozowe. Ono posiada trochę inny kolor liści oczywiście niż wszystkie inne. One wszystkie się różnią kolorami liśćmi. Nawet takie zwykłe drzewa, te trzeciego typu, te, które są zdecydowanie najczęstsze, które widzimy tutaj, różnią się także kolorami liści w zależności od biomy, czyli strefy klimatycznej, w której występują. No a teraz takie najbardziej bezpośrednie porównanie kolorów drewna. To jest zwykłe drzewo, to jest to takie, które widzimy tam z tyłu, a to jest brzozowe. Z nich wszystkich można robić identyczne deski. One się już tutaj niczym nie różnią, można je stakować, czyli łączyć ze sobą w ekwipunku. Deska to deska. Z tego można robić deski, z tego te same deski, z tego te same. No i tam widzicie moją konstrukcję, z której oddałem taki piękny skok na początku poprzedniego odcinka. Szczerze mówiąc, on miał być chyba dodany pod koniec tamtego odcinka, natomiast generalnie tak mi wyszło, ponieważ nagrywałem go wczoraj wieczorem około 2 w nocy. Znaczy praktycznie to niby dzisiaj już było. Nieważne, jak czy inaczej z użyciem tych amortyzatorów wodnych. Oczywiście tak naprawdę wystarczyłby tylko jeden na samym dole, o to właśnie chodzi. To jest właśnie w nich takie fajne. Natomiast to po prostu lepiej wygląda, no przyznajcie, niż taki jeden na dole. Okej, a więc przejdźmy do budowy naszego pięknego domu. Na początek podłoga. Podłoga w moim pięknym, wypasionym domu będzie zrobiona z desek. A więc teraz puszczam w przyspieszonym tempie, albo nie, po prostu zrobię cięcie i pokażę wam, jak podłoga będzie w miarę gotowa. Dobrze, a więc jak widzicie, zrobiłem już sporą część podłogi. Ta dziura po środku to jest miejsce na dywan z kolorowej wełny, które zresztą takie dywany bardzo, bardzo, naprawdę bardzo lubię robić. A więc teraz tak. Teraz oczywiście ja nie mówię, jak to powinno być, bo każdy może sobie zrobić jak chce. Może sobie wykopać dół 3 na 3 na 3, umieścić w nim wszystkie potrzebne rzeczy, zrobić mały magazyn ze skrzyniami i będzie tak samo naprawdę praktyczny.
Tylko ja uważam, że to będzie ładne, więc ja wam pokażę, jak ja robię takie domy zazwyczaj. Dobrze, więc to, czego teraz użyję, to będą drewniane półpłytki, które uzyskuje się poprzez ustawienie poziomo trzech desek obok siebie. Tak samo tworzy się półpłytki z cobblestone'a, czystego kamienia przetopionego, piaskowca, czyli sandstone'a i co tam jeszcze? No i tyle. Teraz tak, o dziwo, drewniane półpłytki. Drewno najlepiej zawsze wydobywa się najszybciej siekierą, czy tam toporem, jak kto woli. Natomiast półpłytki wszelkiego rodzaju zawsze <clears throat> najlepiej wydobywa się kilofem. One po prostu mają tak ustawione we właściwościach, że kilof jest narzędziem potrzebnym do efektywnego wydobywania półpłytek. A więc ja dokończę tutaj taką obwódkę naokoło mojej podłogi i zaraz wracam. Sam jestem ciekaw, ile już mam łóżek tutaj stojących na tym świecie, chociaż to chyba jedno akurat rozwalę, ponieważ tak tuż przy domu będzie mi psuło w ogóle wystrój otoczenia. A więc dobrze, obwódkę skończyłem. I teraz co robimy dalej? No oczywiście przydałyby się ściany. Ściany lubię robić z wielu rodzajów drewna, a więc załóżmy, zrobię tak jak często robię, czyli ze zwykłego drewna postawię tutaj dolną obwódkę. Musimy teraz zdecydować, gdzie będą drzwi. Załóżmy, że drzwi będą gdzieś tu, więc zostawimy dwie kratki miejsca na drzwi. Jeszcze jedno nie będę zajmował narożników, sami zobaczycie dlaczego. Więc dobrze, skończyłem już taką dolną obwódkę z tego zwykłego drewna i teraz trzeba pamiętać o oknach. Moje okna będą miały wymiary 2 na 2 lub 3 na 2 w poziomie, więc będzie trzeba zrobić na nie trochę miejsca. Natomiast pozostałe ściany na poziomie okien, które nie będą oknami, zrobię z tego ciemnego drewna, ponieważ bardzo mi się podoba. A więc mam już mniej więcej rozplanowany rozkład okien. Starałem się, żeby nigdzie nie było więcej szkła w poziomie niż 3 kratki, tak jak tu, ani więcej drewna niż 3 kratki. Tutaj to stanowi wyjątek, tu będę chciał walnąć jakiś obraz. A więc teraz tak, górną obwódkę nad tym, jeszcze w całości jak gdyby drewnianą, zrobię ze zwykłego drewna ponownie. Natomiast stwierdziłem, że ten łuk, który będzie okalał drzwi, zrobię z drewna brzozowego, ponieważ nie znajdowałem dla niego innego zastosowania. A więc tu rozwalę. Już być może domyślacie się, że drzwi także oczywiście będą drewniane, będą podwójne. O i będzie wyglądało raptem tak. Dobrze, a więc teraz zajmę się robieniem tutaj górnej obwódki. No i cóż, zobaczymy się za chwilę. Chociaż myślę, że najwygodniej byłoby w sumie najpierw wstawić okna. Ale tam. Więc dobrze, zaczyna to pomału jakoś wyglądać, przypominać coś na kształt domu. Teraz wstawię drzwi.
Hop, jedne drzwi, drugie. No i wygląda to już naprawdę ładnie. Zobaczymy się, jak wstawię okna. A więc dobrze, nie trwało to tak długo i mam już wstawione piękne okna. Teraz się zastanawiam, czy najpierw zająć się dachem, czy dywanem. Najpierw zajmę się dywanem, a więc przygotuję wełnę w paru kolorach i zaraz wam opowiem, jakie wzory na dywanach lubię robić. A więc muszę przyznać, że bardzo urzekł mnie projekt dywanu, który został wykorzystany przez JJ Jokera, chyba jako jedna z ostatecznych jego form. Czyli robienie takich jak gdyby skośnych takich pasków skręcających trochę. Powtarzające się sekwencje kolorów muszą być. A więc będzie wyglądało tak. O, będę prowadził taki pasek aż do końca. I potem obok zrobię jasno-niebieski pasek wełny i tak dalej, potem czerwony, czarny i potem znowu biały. A więc zobaczymy się, jak będzie to zrobione. No i dajcie mi zająć się robotą. No, a więc mój piękny dywan gotowy. Muszę przyznać, że bardzo, bardzo mi się podoba. Szczerze mówiąc, tego układu kolorów jeszcze nigdy nie próbowałem. Ten jasno-niebieski naprawdę jest bardzo subtelny. Słuchajcie, moim zdaniem to jest boski dywan. Proszę bardzo, czujcie się swobodnie, możecie go kopiować, używać tych pomysłów i tak dalej. A więc zajmijmy się teraz dachem, tylko się znowu kimnę. A więc wspiąłem się już bohatersko na górę, przespałem noc i teraz dach będzie zrobiony w całości u mnie z drewnianych półpłytek, tak samo jak ta obwódka wokół podłogi, wokół fundamentów tego domu. Natomiast tym razem możemy już zająć wreszcie te narożniki i wkrótce zobaczycie, co w nich się znajdzie. Niestety ten etap budowy, czyli budowa tego dachu, będzie trwała zdecydowanie najdłużej ze wszystkich, ponieważ po pierwsze nigdzie więcej nie używaliśmy aż tylu klocków, z wyjątkiem podłogi, tylko że przy podłodze szliśmy po ziemi, mogliśmy je stawiać jak gdyby przed sobą, idąc tyłem albo coś takiego, a teraz wisimy w powietrzu praktycznie, więc nie ma takiej możliwości. A więc tak, moi drodzy, wreszcie skończyliśmy upragniony dach. To trwało naprawdę bardzo długo i teraz wam pokażę taki mały element dekoracyjny, jaki umieścimy tu w narożnikach. Mianowicie, jak wiecie, jeśli postawi się płotek, powstaje jeden płotek tylko, bez żadnego drugiego obok niego, powstaje taki słupek, który nawet ładnie wygląda. Natomiast nie możemy postawić drugiego płotka bezpośrednio na nim. Jedyny sposób, żeby osiągnąć dłuższy słupek, to jest rozwalić klocek pod nim i postawić tu. Więc to samo zrobię tutaj. Będzie wyglądało mniej więcej tak. Wstęp tu, rozwalam, wstęp tu. O! A więc zrobię to samo w pozostałych trzech narożnikach i zaraz wracam. Dobrze, wszystkie słupy już ustawione, ale tymczasem w naszym domu, mimo tego, że jest nawet dzień i mamy mnóstwo okien, Jest dosyć ciemno. Nie chcemy stawiać sobie pochodni. No, do sufitu ich nie podczepimy. Na dywanie nie chcemy, bo to brzydko wygląda na ziemi. Więc możemy podwiesić lampy pod sufitem. Natomiast do tego trzeba mieć glowstone, czyli ten materiał spotykamy w piekle. Nie w piekle, przepraszam, w netherze. Notch nie nazwał tego piekło, potem kto mówił, że to jest w ogóle pod ziemią? To jakiś alternatywny świat. Tak czy inaczej, będziemy do tego potrzebować glowstone'a, płotków, no i czegoś, jakiegoś budulca, który łatwo się rozwala. A więc mamy budulec, który łatwo się rozwala, płotki i glowstone. Teraz tutaj pod sufitem stawiamy jeden płotek, tak, żeby wyglądał, jakby zwisał on z sufitu. Rozwalamy pozostałe klocki dirta, ziemi. I tu dajemy jeden klocek glowstone'a. Świeci bardzo mocno, wygląda, jakby to była piękna lampa. A więc to jest oryginalne rozwiązanie i wymyślił je CTSG. Przynajmniej od niego jak gdyby to poznałem. Szybciej można robić to w ten sposób, że stawiamy pod sufitem dwa klocki dirta, jeden rozwalamy, robimy płotek, drugi rozwalamy, robimy hop, glowstone. A więc mamy już ze 4 lampy. I teraz pokażę wam jeszcze jedną ostatnią rzecz, czyli jak się robi obraz. Przepraszam za taki dziwny akcent. Miało być obrazek, a stwierdziłem, że powiem obraz i akcent mi wyszedł na ostatnią sylabę. No cóż, bywa. Pewnie sami byliście świadkami takich przypadków parę razy. Do stworzenia jednego obrazu potrzebujemy jeden klocek wełny i 8 patyków. Ustawiamy je w ten sposób, mamy obraz. Teraz widzimy, na zewnątrz zachodzi słońce, jest już ciemno, a w naszym domu nadal jest w miarę jasno. Oczywiście w miarę potrzeb i rozmiaru domu możemy powiesić tu jeszcze kilka lamp, w narożniku jest zdecydowanie za ciemno, moim zdaniem. Ale to już zajmę się tym może pod koniec przy dorabianiu jakichś szczegółów. Obraz stawiam prawym przyciskiem myszy i klikając na jakąś kratkę oznacza to, że ta kratka, na którą kliknęliśmy, będzie lewym dolnym rogiem naszego obrazu. Może się on losowo wygenerować od rozmiaru 1 na 1 do rozmiaru 4 na 4. Jest kilka różnych obrazów, kilkanaście nawet. I jeśli stwierdzimy, że taki obraz jak ten nam nie pasuje, rozwalamy go, wieszamy drugi raz, wychodzi inny. A więc dobrze, podwiesiłem jeszcze parę lamp. Powiesiłem tam obraz, niestety nie mogłem w ogóle stworzyć takiego 4 na 4, nie chciał się wygenerować niestety. A więc przynajmniej ładnie wpasowuje się, bo jest tej samej wysokości co okna. No a więc teraz jak możemy zagospodarować taki dom? W jednym kącie możemy sobie zrobić taką ścianę z piecyków, tu na przykład 4 na 4 piecyków, razem będzie ich 16, wtedy będzie się szybciej przypalało, po prostu jedną szesnastą do tego, jedną szesnastą do tego i tak dalej, i tak dalej. Będzie 16 razy szybciej. Odejmując, znaczy zapominając o czasie wkładania do tych piecyków. Oprócz tego oczywiście potrzebujemy toolbox, Parę skrzyni, jeśli nie chcemy bawić się w żadne magazyny skomplikowane, które zresztą osobiście bardzo polecam w późniejszych stadiach gry. Po prostu można postawić parę skrzyni, w których wszystko będzie pomieszane. Toolbox, ewentualnie wykopać sobie małe źródełko nieskończonej wody. Oczywiście postawić łóżko. A więc tak, ten dom wygląda naprawdę ładnie. Przydałoby mu się jeszcze oświetlenie z zewnątrz, na przykład pochodniami tutaj na tym górnym pasku, chociaż niekoniecznie. A więc naprawdę muszę przyznać, że to jest chyba jeden z moich lepszych projektów. A więc żegna Was Poprawny Polak, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, oglądajcie. Muszę przyznać, że jestem zadowolony z tego odcinka, po tym małym niewypale z farmą kaktusów, która wyszła dosyć, no powiedzmy oryginalnie. A więc pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.